Siema, to już odpalone? Daj to jeszcze raz! Witam państwa!
Mamy Astera.
What's up, what's up, what's up, czacik?
O, o. Prawdziwy facet, kurwa. Żaba strzela w naszego.
Co jest fajne w outficie Orła? Pokazuje wszystko o tobie.
A komu kibicujesz najbardziej? Ale te, ten rok będzie kolejny album? Będzie.
No i sobie zaśpiewałem za, za młody na starość.
To jest mocny chuj.
Chodzi.
Okej.
Dawaj.
Czara goryczy, dawaj.
Hip-hop! Kurwa, nie umarł hip-hop!
W ogóle dostaliśmy od ziomala, który stał w kolejce, wielkiego gibona kałabangi.
Do wręczenia.
Że...
To jest prawdziwa kałabanga.
Tak, żebyśmy... Czekaj, pokażę do kamery.
Prawdziwa i prawdziwsza.
Żebyśmy, żebyśmy mogli przekazać, bo będzie w pierwszym rzędzie i prosił, żebyśmy przekazali.
Ciekawe, ile to kleił.
Nie wiem, dużo, ale w ogóle tu jest rurka, dzięki której jak puścisz zepeta dym, to wylatuje tu. Więc kmina jest serio mocna, nie?
Uuu. Okej, okej. Ale on w ogóle fajnie wygląda w chuj.
Jakieś... Mega fajnie.
Nie, no mega spoko.
Ty, a to się świeci chyba jakoś jeszcze.
Nie, weź.
Świeci się, człowieku!
Dobra, dobra, dobra.
Co ty gadasz?
Odpal, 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 odpal.
Uwaga.
O chuj!
Chłop, co zmontował?
Ej, to będzie dojebanie wyglądało w pierwszym rzędzie, będzie tylko kałabangę.
No.
Yo!
Normalnie jest loża vipowska, bez pierdolenia.
Mocne są te busy ogólnie.
Są zajebiste szczerze te busy, nie? Macie pytanie do Żabsona?
A wasza ulubiona piosenka? Na jaką czekacie?
Eee, już była wieża babci.
Okej, okej.
A, okej, czyli byliście na poprzednich. Okej, zajebiście.
W ogóle, że ludzie potrafią...
Ziomek, masz przejebaną aurę.
Dziękować.
A G ostro pierdoli się z Biggie B. I tutaj jest, tutaj jest komentarz, nie? A G ostro pierdoli się z Biggie B, dojebane. Pod lewym oknem przy kierowcy pierwsza klapa od góry to panel z bezpiecznikami. Jak wyciągniesz pierwsze trzy od lewej, dam siedem złotych. Nie. Nie.
Normalnie. Siema.
Siema. Ping pong.
My z siebie tylko robili, nie z ludzi, więc ludzie.
Wiktor. Wiktor. Siemka. Wiktor.
Ping pong.
Te studentki są oko. Ej, ej, ej. Ej, widzieliście to? Zbił pionę z Westem.
Look at this chat, this is not a glizda, this is kurwa no smoking kałabanga right here.
Witam państwa.
Mamy Astera, elo. Złapany. Chciałbym iść oddać kałabangę.
Gdzie, gdzie ją dałeś?
Wyjdźmy na scenę, okej?
A Kałabanga oddam.
To jest oficjalne przekazanie.
Siema, to już odpalone?
To już odpalone.
Ej, ale co jest, o co chodzi?
What's up, what's up, what's up, czacik? Co tam, co tam u was?
O!
Zaczynamy tą imprezę za chwilę. E, najpierw wjeżdża God Wi-Fi na scenę, a potem, a potem my wjeżdżamy.
Fajnie.
Tutaj są jeszcze kilka, jeszcze kilka jest tych kontrowersji dotyczących e, różowych elementów na outficie, ale zaraz, ale zaraz to zakleimy, kurde, zaraz to zakleimy.
Okej, okej. Okej, okej, zajebiście. Dzięki wielkie.
Selekcjoner przyszedł, selekcjoner przyszedł i po prostu czyści.
Krótko.
Robi czystki.
Jest, jest krótko.
A tobie się upiekło.
A mi się upiekło za futerko.
Dobrze, że skarpet szarych nie widział.
No. O!
Kurwa stream I R L
Tak.
Tak.
w tym momencie? Co tu się dzieje?
Mamy tutaj... Przedstaw się dla widza.
Cześć, ja jestem Szymon. Mam trochę zdarty głos, bo to jest trzeci koncert mój z rzędu. Znaczy nie mój, bo tutaj będę tylko kolegą raperów, bo jestem generalnie kolegą raperów na pełen etat.
Wiadomo. Czyli najlepiej.
Tak, i w tym momencie jedyną rzecz, jaką będę robić, to będę machać łapami na scenie.
I jako Norsewicz type shit.
Ale o to chyba chodzi w tym całym, w tym całym gównie, no. Wczoraj graliśmy w...
Palę kamer, shoutout.
Shoutout, shoutout, shoutout.
Tylko nie naszych, friendly. O kurwa, patrz.
O, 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 poszło!
Sorry, sorry bro.
Żaba strzela w naszego kurwa mać!
No i właśnie, moi kochani, tak dochodzi do wielu przypadkowych postrzałów. Siema, siema.
Siema.
Właśnie przez takie coś ziomek pokazuje nam, o!
O! O! O!
Młody, młody nie
Nie, to na wodę, to na wodę jak coś.
Strzały.
E, słuchajcie, kto jeszcze nie podpisał oświadczenia, musi
To my nie podpisaliśmy. Pytała się mnie o autograf. Patrzcie, zapytała się o autograf. Pierwszy autograf, jak mi się łapy trzęsą.
Ładne masz głos.
To jest guma. Kamerka. O.
Kamerka off.
Tak wygląda guma właśnie.
Nie, chill, jak chcesz spoko.
Okej, okej.
Ja tak po prostu stoję.
Okej, okej.
Jak, jak zdobywca. Ej, co, Q and A?
Robimy Q and A.
Q and A, no. Dawaj.
Robimy, dawajcie Q and A. This is, this is the moment.
Dawaj. Dawaj.
Oj, będą wyczerpujące pytania.
Zaraz wracam.
Będą, będą wyczerpujące, no.
Oj. Tak?
No.
Oj. Jak to wyczerpujące pytania?
No na przykład.
Najwyższa dywizja w LoLu, jaką wbiłeś.
To kur... Złoto. <laughs> Nie, dobra, dobra, nie, nie, nie. Platynka, platynka.
Platynka?
Ale czwórka!
Platynka, była, była platynka.
Czwórka?
Cztery było.
Platynka czwórka. <laughs>
Czy biały dress code był inspirowany pewnym człowiekiem z Ameryki, który siedzi w więzieniu?
Nie, ponieważ już wiele lat temu e, nosiłem się all white.
Okej, okej.
E, to było już właśnie za czasów, kiedy była taka moda A$AP Rocky i wszyscy nosili się all black.
Okej, okej.
To ja wtedy stwierdziłem, że pójdę w drugą stronę i będę się nosił all white. Wtedy już grałem koncerty all white, zresztą pamiętam z Badstoją. Z Badstoją mieliśmy tak, że wbijaliśmy na scenę, wszyscy byli na biało.
Mhm. Okej.
Po wielu latach, jako że wróciliśmy do tych czasów, że znowu jest dwa tysiące piętnaście vibe, to ja wróciłem znowu do, mówię tutaj, tak?
No wiadomo. Tak. Gdzie chcesz?
No tutaj, do kamerki.
To ja, to ja wróciłem znowu do, do, do tego all white. Poza tym powiem wam tak, co jest fajne w outficie all white? Pokazuje wszystko o tobie, że Czarny to ukrywa się jakby.
To prawda.
Ja, jak, zauważcie, że jak ktoś założy kaptur, czarne okulary, no to wygląda jak wszyscy, jak każdy. Może być, wiesz o co chodzi, ale jak wszyscy założą biało, to jednak każda osoba bardziej wybrzmiewa samym sobą, jakbyś był na płótnie, że tak powiem.
Bardziej...
Na pierwszą taką imprezę robiliśmy pre-release party w, Grail, w Grailu, takie Grail Mansion robiliśmy.
No. A byliśmy tam.
Byliśmy, właśnie tam widzieliśmy ten rok.
No, z Monsterem. To ziomale tam, których właśnie mówię, dawajcie, ubierzcie się na biało, ludzie przyszli, moi, moi kumple. I kurde, oni wszyscy tak, stary, ale się wstydzę trochę, że jest no.
Okej, okej.
A...
Creepa, creepa.
Dziwnie jestem, czuję się tak exposed, tak, że czuję się taki goły. Ale potem, potem z kolei mówią wszyscy, ej, zajebiście jest tak, jak wszyscy jesteśmy na biało.
Mamy to samo dzisiaj.
Ode mnie pytanie, co sądzisz Drip Chip Gang i Zary Metka?
<laughs> Nie ma Drip Chip Gang, nie
Zostaje.
Lil Wayne,
ma
Drip
to jest Lil
problemu.
Gang.
Wayne trochę styl. Z metkami.
Że ja to nazywam brand, brand new guy.
Brand new guy.
Okej.
Tak.
Okej.
Ale fajnie było, jakby było jakieś promo narzucone, jakieś minus dwadzieścia, taka czerwona naklejeczka, co nie?
Od razu. No jakby było minus promo, to by był Drip Chip Gang bardziej, wiesz?
dwa tysiące trzynaście.
Bo z Zary po pełnej cenie to dalej nie jest Drip Chip Gang, tylko
To jest retail gang,
Czyli zostałem
Retail Gang, tak, tak.
to jest retail gang.
Dobra, a propos ukrywania się. Gdybyś mógł być anonimowy na jeden weekend, co byś wtedy zrobił?
Za granicą jestem anonimowy w wielu krajach, tak naprawdę.
No ta, no, no to prawda.
Ale mówimy o Polsce.
Idę tam na melanż po prostu i nikt mnie nie nagrywa, wiesz o co chodzi?
No już. Okej, okej!
Okej.
Czyli dokładnie to, co teraz robimy.
O,
Tutaj widzisz, ja tutaj wychodzę i stream jest już, chłopie.
Tak.
My life is broadcasted, wiesz o co chodzi?
Okej, okej, okej.
A tam za granicą, e, mam to nawet w kawałku właśnie rave, e, z mojej najnowszej płyty, że byliśmy właśnie na rave'ie w Los Angeles. Fajnie było po prostu się tak pobawić, nie zwracając uwagi na to, czy tam ktoś się patrzy, czy co, że byłem jednym, jednym z uczestników imprezy, a nie e, głównym punktem imprezy.
Okej, okej. Okej, okej.
Ruszyłeś wyjazd do Stanów, to jakbyś powiedział takie najbardziej, największe różnice, jakie zauważyłeś pomiędzy ludźmi tam, a ludźmi w Polsce.
No, że tam troszkę jakby ludzie się według mnie jarają innością, a u nas troszeczkę się boją może tej inności, wiesz o co chodzi?
Okej, okej, okej.
Że jakby tam Vivi poznała taką kobietę w restauracji, nie? I ta kobieta miała z pięćdziesiąt lat, stary, nie? I one zaczęły sobie gadać w restauracji i tam Vivi powiedziała, że gramy, gramy koncert. Ej, cicho, cicho z tym! Nie strzelać!
Nie strzelaj!
Powiedziała, że gramy koncert sobie w Santa Monica, tam godzinę od, godzinę od L A. I ta, i ta babeczka pięćdziesięcioletnia, to jest, to jest live. I taka babeczka pięćdziesięcioletnia generalnie następnego dnia przyjechała do nas na ten koncert, tą godzinę z tego L A. I, i wiecie co jest strasznie ciekawe takie, że a, ale w Stanach jest tak, że naprawdę ludzie z każdego stanu, z każdego miasta troszkę się różnią.
Okej.
Najbardziej znam tych z Los Angeles i ci z Los Angeles to są tacy ludzie, którzy ich spotyka jakaś przygoda i oni idą w to. Że jakby mówią, o, poznałem jakiegoś gościa, dobra, idę z tobą. Wiesz o co chodzi?
A, tak, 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 tak.
Nie ma tej bariery.
Takie, takie to są, otwarci są trochę na taką przygodę. U nas wydaje mi się, że jak podejdziesz tak trochę do obcej osoby, to ona tak mówi, da, nie, że bardziej daj mi spokój, nie chcę wchodzić w ten, nie?
Pomyślę.
A, a tamten, ale ogólnie y, są, jest też wiele jakby odwró- odwróceń, nie? Czyli jakby powiedziałbym, że na przykład Polacy są bardzo słowni, nie? Czyli jak powiedzą, że będzie tak, obiecuję ci coś, to tak będzie.
To będzie.
A Amerykanie na przykład lubią według mnie tak rzucać słowa na wiatr trochę, nie? Że jakby dużo jest takiego, robimy, robimy, ale nie
Jak robimy, robimy, nie?
Tak, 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 tak.
robimy, wiesz o co chodzi. Albo dobra, ustawi ustawiamy się, ustawiamy się, ale to nawet nie jest potrzebne, wiesz o co chodzi, tylko taka podkręta, że sprzedają marzenia.
Entuzjastów, tak zwanych entuzjastów.
Selling dreams. To jest jakby ich, wiesz, to jest jakby ich kurwa slogan, nie?
A, amerykański sen.
Amerykański sen, dokładnie.
Czego nie wyjdziesz z domu oprócz kałabangi?
Essential.
No i telefon, wiadomo, no to jest taki basic, nie?
O, o, o.
O, lip gloss. Prawdziwy facet, kurwa.
Mordo, bo mój pocałunek musi być zawsze soczysty. Ostatnio poszedłem na manicure, pedicure, nie?
O!
I ogólnie, kurwa, teraz już będę zawsze chodził. To jest takie zajebiste. Masz takie zajebiste paznokcie, chłopie.
Skórki. Pokaż.
I jak teraz patrzę na to... No patrz, jakie mam równe wszystko, wiesz o co chodzi?
Clean. Przejebane.
Jak teraz patrzę na to, jak sobie obcinałem sam paznokcie kiedyś, to żałuję siebie z przeszłości.
Oj. Kanciaki. Przejebane.
Kanciaki, kurwa.
Kanciaki, skórki.
Ja... Chłopie...
Kanciaki to jest taki lewa ręka długie trochę da.
Tak, chłopie, to, tutaj tak, ten obcięty tak, ten tak, a ten już kurwa jakoś źle w połowie, wiesz o co chodzi?
Nawet Roadman by się nie powstydził tak wyglądać.
Nie, nie. Pamiętajcie, to nie jest to, że kurwa jesteś zadbany i że masz ogarnięte, chłopie.
To jest ASAP Rocky styl.
To nie jest, to nie jest powód do wstydu, tylko do dumy, kurwa.
W publice. Dobra, stary, a powiedz mi.
Pytaj, czy lubi Netspend. Lubisz Netspend?
Czy lubię Netspend? Yy, nie słucham jakoś dużo Netspend. Ani hater, ani wielki fan.
Ale Osama Son chyba słuchać.
Bardziej Osama Son, tak. Ale teraz jestem bardziej w tej klimacie tego U K.
O, tak.
S D K, to jest mój ulubiony. I teraz ogłosili na Cloud Festiwalu
Okej.
Bless.
i się spruli, kurwa, spruli się w komentarzach, że kto to jest, to to jest.
Run.
I ludzie tam, o, powinien być Fake Mink, ale ten kawałek Louis V Sandals to jest S D Kida.
To jest z nim, no właśnie, to jest jego, no.
Tak. No i ogólnie dla mnie ten S D Kid ma zajebisty liverpoolski akcent.
Rico Ace, on jest zajebiście.
On tak, fucking, on nawija jakby kurwa jak Niemiec, chłopie, nie?
No.
Mega zajebisty.
Miasto towarowe.
I co mogę powiedzieć? Jest już kurwa rozkmina, może przed Klaucikiem jakiś kawałek wyjdzie ze S D Kidem.
O, czyli jest już klina.
O!
To jest slick.
I teraz pościg!
Jest rozkmina, jest rozkmina.
Pościg na Underworld.
Ale my też już się trochę czailiśmy na to, też trochę myślimy, bo my
No, my też, my też już D M-y
Ale
fani, bo my fani,
operujemy, nie?
S D Kid jest już, S D Kid już jest dogadany, S D Kid jest
ale zajebisty.
I co, normalnie, na Saskiej?
dogadany. Może nie wiem, może poznamy jeszcze tego Fake Minka, może kogoś, ale generalnie powiem wam tak.
Rico Ace może też.
Rico Ace super robi właśnie, nie wiem czy nie zrobimy we dwóch, bo dla mnie oni razem jak robią numery to najlepsze, no.
Tak, to jest jedność.
Ale powiem ci, że trochę takie podejście też mam, że E, na przykład kiedyś zrobiłem ten kawałek z tym Young Slashem, nie? Los. I on był mega hitem. A Young Slash nie był jakoś znany bardzo. No i ja uważam, że muzyka to jest bardziej energia. Mamy głośnik, okej. Muzyka to jest bardziej energia niż to, że ktoś ma wielkie liczby i tak dalej. Spotkałem się ludzie, co mają wielkie liczby i mają wyjebane na ten kawałek i on nie będzie hitem. Spotkałem się, się ludzie, którzy, może nie wiem, taki S D Kid ma mniej słuchaczy niż ja, ale dla mnie on po prostu wiem, że on włoży serce w to stary i zrobimy coś zajebistego. Bo do niego napisałem i on od razu napisał hard, robimy kurwa, nie? Dzięki.
Zajebiście.
Dobra, nagrywamy klipa, nagrywamy klipa, ujęcia do klipa będą.
Dzięki wielkie.
Jest! Dzięki śliczne.
Wszyscy na beka, wszyscy na beka, teraz kręcimy ujęcie. Jeszcze raz, daj to jeszcze raz, jeszcze raz, daj to jeszcze raz, jeszcze raz, daj to jeszcze raz. Cały świat kiedyś będzie nasz. Jak kurwa, jak kurwa uwierzycie w to, że cały świat będzie nasz, to będzie wtedy nasz. A jak nie uwierzycie, to nie będzie. No co wam mogę powiedzieć?
Fakty.
Wszystko jest samospełniającą się przepowiednią.
Język faktów.
Mi się najbardziej podoba, jak on tutaj stoi z tym plecakiem, kurwa streamuje i on wygląda jak jakiś żołnierz taktyczny, tak.
Normalnie. Stormtrooper.
On jest podstawiony!
On jest żołnierzem tutaj zgubionym.
Jest!
Tak, żołnierzem zgubionym na imprezie.
Dokładnie.
Szarot Pawelo.
Dobra, elo. Nie będzie, nie będzie za bardzo głośno, bo mamy taki głośnik. Ale wiecie, co jest ważne? Zajebiste ujęcia zapisane na kamerze. Bo same wspomnienia, pamiętajcie, kiedyś możecie zapomnieć, a jednak na kamerze możecie sobie
Okej, okej.
Zostają.
odpalić.
Zawsze zostaje.
Raz, daj to jeszcze raz. Jeszcze raz, daj to jeszcze raz.
Patrzcie, obejmuje was właśnie Lolek, nie? Tak to jest być obejmowanym przez Lolka.
Pokazał trochę ciała dla widza.
Pokazał trochę, pokazał trochę.
Widz też musi jeść, wiesz co? No kurwa. Widz na samej wyobraźni nie uciągnie, nie?
Dobra.
Wyjdźcie jeszcze z tamtej strony.
Dobra.
Dobra i wszyscy teraz tutaj.
Zostaw picie, nie można z piciem.
A nie można z piciem?
Dobra, już stop.
Dobra. A stream idzie?
Chodź, idzie, idzie.
Dobra, dobra, wychodzimy, wychodzimy.
Dzień, aż się kurwa czarne zrobią na nowo.
Ja ich nie będę prał.
Pola, pola, pola.
Z Westem idę.
Tu już za dużo jest tej strony, idźcie z tamtej strony.
To wchodzimy czy nie, kurwa?
No to z drugiej.
Elo!
Przecież ja tam sekundę temu byłem.
Ale już powiedziała,
Okej. Ciekawy czat. Poszukam go, przejdę tędy. Pozdro.
Zróbcie jebany hałas! Fajnie jest?
Ja nie wiem, co tu się dzieje. Siema. To jest streamek, jak coś ja sobie tak z daleka tylko patrzę.
Ej, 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 ej.
Okej, dobra.
Dobra. Zróbcie hałas dla Wróbla, który robił ten beat, jest tutaj jest hałas.
Pozdro Wróbel. Jak się podoba koncert?
Bardzo, a ty w ogóle to jest jedyna kamera na live'a, czy jest więcej?
W sensie, no każdy taką ma, nie? I ja z live'em chodzę po prostu. Na jednej kamerze, na tej. To jest live na Twitchu z jedną kamerą, nie?
Dobra,
Okej, okej.
No.
lecimy z tym.
Bo jest tu Asster.
Powiem wam coś.
Bo to jest Asster. Ej.
Słuchajcie, powiem wam coś.
To nie ja! To nie ja!
Cały świat kiedyś będzie nasz, ale to nie jest tylko...
Pozdro.
Nie chodzi o mnie tylko o Chodzi o wszystkich moich ziomków, którzy są za mną.
A, no.
I o wszystkich moich słuchaczy, którzy są przede mną,
Siema, Agad Wi-Fi jest z nami.
Siema!
którzy też podjęci są są moimi ziomami.
Co tam u was?
Piszą, piszą tylko, żebym zrobił salto i sobie połamał plecy, nie? To jest je...
Okej, no to w sumie spoko też.
To na koniec, żeby karetki nie było.
Dobra.
To już jak wy zejdziecie, ja sobie jebnę salto, nie?
Spoko, nie ma sprawy.
Dobra, na luzie.
Zajebiście. No to lecimy dalej po prostu.
Lecimy dalej, dziękuję ci bardzo.
Jesteśmy jakieś, nie wiem, w jednej trzeciej.
Dobra, pozdro. Przemek, masz misję, chodź. Musisz mi ogarnąć kabel. To do C. O Jezu, i znowu naokoło. Kurwa mać.
Nie chcę powtórzyć ich błędów jak Anatora, ej dinozaury, to już nasza pora, bo nie nałoży się Blu-raya. Mam tutaj kilku gości ze sobą. Jest tu ze mną, kurwa, młody król podziemia. Koleś napierdala wiele lat. Naprawdę jest dobrym, kurwa, raperem. Widać, że progresuje po prostu z każdym swoim kawałkiem. I on rozjebie, on rozjebie tą grę. Dawaj Łeścik tutaj.
To jest tej dziewczyny.
Real hip-hop! Kurwa, nie umarł hip-hop!
Jazda. Zajebałem komuś telefon. Nie, nie wiem, czyj to jest telefon. Pozdro.
Wyjebane mam na cenę, nie obchodzę cenę, kiedy chcę na szyi dyskotekę. Nowe ona ma duże wszystkie, nie chcę mi wykręcić afery, ale pomyliła teren, że nie wypalę jak cenę pod kratą będzie Mercedes ma parę patrzę na sesję i zobaczę, to ci klepie. Sigor, mój, pokazuję czas, w końcu mam go w chuj, w końcu mam czas, zabieram się.
Czy właśnie przed nami jest największy geek?
Ile się skończyło dlaczego?
E, nie, jeszcze się nie skończyło.
Jeszcze się skończyło?
Jeden jeden było. Jaki jest wynik?
Jaki...
Dalej? A ile do końca?
A która... O kurwa, no dobra, jeszcze...
Aha.
Za kim jesteś dzisiaj?
Ani za tym, ani za tym.
Tak?
Liga angielska?
A komu kibicujesz najbardziej?
Legii Warszawa.
Ulubiona nutka perfumowa. Bo wiem, że jesteś zajawiony.
Nuta w perfumach.
Perfumy. Skóra.
Skóra?
A jakaś muza w drodze?
Y jakaś muza w drodze, właśnie, to jest najważniejsze.
Zawsze jest.
Ale te, ten rok będzie kolejny album?
Będzie, będzie.
Będzie. Dobra, nie trzymamy cię więcej, dziękuję ci bardzo, stary.
Nie, ja mam jeszcze jedno pytanie.
Dziękuję bardzo.
A, jeszcze...
Znaczy domyślam się ogólnie, ale dlaczego zniknęły stare numery? Chyba tak, Młody West, Rich Boy i inne takie stare.
O, ale to mega stare.
No.
No, ale ja na przykład wtedy cię poznałem.
Mega stare. To jest długa historia, wiesz? One musiały zniknąć, bo miałem... No długo musiałem opowiadać, no ale one musiały zniknąć.
Okej. Okej. Był wymóg i tyle.
Okej, okej.
Dobra.
To może kiedyś na przykład. Dzięki.
Dzięki wielkie, stary, jeszcze raz. Dolony największy geek był z nami. Pozdro. No.
Widzowie, widzowie, czy widzieliście, jaki on jest słodziutki? On jest taki słodki, jest taki, jest taki po prostu słodki.
Prawie, ziomek próbował. Pawela, odczucie po koncercie?
Zajebiście, kurwa.
Tak? Fajnie?
Słyszę.
Zagramy taki na tym, na niuansie, nawet trzy razy większy. Na luzie, ziomek. Nie, i pewnie szybko jeszcze nie wyjdzie. Ma ktoś ognia?
Ja mam, czekaj.
Daj mi ognia, ziomek. Dwa, dwa.
Prosisz go, żeby zszedł tylko do nas po zdjęcie.
Myślisz, że tak może, no.
Albo chociaż Lilę. No, żeby jest nas tak mało, dopóki jest nas mało, to prosimy.
Oni siedzą wszyscy na górze, więc może być ciężko.
A poprosisz ich? A poprosisz?
No, jak zaram szluga.
Dobra, powiedz, że nas jest tylko szóstka.
Dobra. Nie rób im nadziei, biedne dzieci. No kurwa, co ja jestem, ty, wołacz żaby? Debilu obok mnie jest? A, okej, to nie wiedziałem, sorry. Ale no co mam podbić i powiedzieć? Ty, bo tam dzieci chcą fotę? No nie, no kurwa. Gorzej jak na streamie zobaczył, że ją widziałem. Nie, no kurwa, bez przesady, co ja jestem. Ej, przepraszam cię bardzo. Tam stoją jakieś twoje fanki i bardzo mnie prosiły, żebym ci przekazał, żebyś wyszła z nimi zrobić zdjęcie. Tutaj dosłownie na dole. Tam sześć fanek stoi, no i mega chciały z tobą zdjęcie. O! Marzenia im spełniłem. O, jest Asster, którego chciałeś. Mogę mieć do ciebie pytanie, bo mi ziomek męczy dupę tobą.
No.
Yy, powiedz mi tak, Wiktor.
No.
Czy będzie numer z pewnym chłopakiem z Gdańska na albumie? Co miał kiedyś, co miał kiedyś długie włosy. Czy on nie jest...
Chyba z Gdyni.
No to z Gdyni, no. No z Gdyni.
Będzie.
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 No i super.
Będzie.
No to, to czat już wiecie, że będzie. Ten, który pytał, już wie.
Będzie. Kto będzie na albumie, możecie zobaczyć na najnowszym klipie One Eye. Skupcie się uważnie i wybadajcie.
A, czyli tam są... A, tam jest pochowane info.
Tak, tak.
Okej.
Ja teraz do Lubrzy się nie wybieram za szybko, bo już skończyłem album, no to na razie się nie zbieram.
okay. Ale wybierasz się do Shutdown Bootha.
Ale do Shutdown Bootha się wybieram, dlatego czekajcie.
Dokładnie. Chodź, zrobimy sobie z nimi fotę wszyscy.
No, strzelimy fotę.
Dawaj.
Siema.
Siema.
Siema, pewnie.
Poczekaj, zrobię wam.
Pozdro, macie zdjęcie, elo.
Siema, ziomal mnie wyciągnął, podziękujcie mu, zróbcie dla niego.
Ej, hałas dla Klukowa? Co jest, co jest?
A bo ty jesteś kurwa taki
No. Możemy iść, no. Dawaj szybki wywiad na szlugu. A później...
Bartuś, Bart... Nie, to nie ty. Dobra.
Ej, a pójdziemy na górę? Na górę? Pójdziemy na górę? Bierz.
Ej, Drabu, jest mega prośba. Musisz zeszmacić tą kurtkę jak szmatę.
No, no.
Ale co na rzuciłby się. Ale jesteś pewna tego?
Tak, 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 tak,
Jesteś tego pewna?
Pewna,
Nie popatrzyłeś się jeszcze.
Kopią podłogę, kurwa!
Jak dzisiaj oceniasz koncert?
Najlepszy chyba, w sensie.
Tak?
Ja, byłem, ja byłem w Poznaniu trzy dni.
No.
Najlepszy był trzeci.
Czyli ten finałowy.
A nie byłem na pierwszych dwóch dzisiaj, nie?
Okej, okej.
live.
No, no jest...
Nie byłem, nie byłem na pierwszych dwóch y, wczoraj i przedwczoraj.
A, okej.
Nie mogłem być, grałem też.
No.
Że poczułem starość przez chwilę, nie? W życiu pierwszy raz, nie?
No. I właśnie jest wers, że jesteś za młody na bycie starą.
Mam dwadzieścia dwa lata w tym roku. Wbiłem do studia do Pedro, pozdro Pedro i do Warriora. Oni zrobili bicior. No i się zaśpiewałem za, za młody na starość, nie?
Zajebiste, ja w chuj, w chuj.
Od tego, od tego momentu poczułem się młody, widzowie. Nie no, ja chcę mówić do ciebie, stary, wyjebany, czy tam live jest, nie?
No, no.
I w ogóle nie kminiłem, czy robić, czy dropić to, nie?
Serio?
Tak, bo ja na początku mojej kariery cały czas darłem mordę.
No wiem, no dlatego właśnie...
I na początku ludzie tego nie rozkminiali. Jak zacząłem spokojnie to robić, to ludzie mówili, drzyj mordę znowu.
Okej, okej.
Co nie? Więc wydałem w sumie, nie wiem, drugi spokojny numer taki w tym roku i w ogóle pamiętaj, stary,
Stary, ja... Ja naprawdę się zakochałem.
Goryczy!
Dobra. Mam ładowarkę. O kurwa.
Czara goryczy, wariat.
Dobra, muszę podłączyć telefon. Nie wiem, co się w ogóle dzieje. My się zwijamy.
Koniec, koniec tego? Czy dalej?
My właśnie, właśnie się zwijamy i chciałem ci podziękować.
Ale dalej to trwa?
Tak, chciałem podziękować za zgodę.
A alkohol można pić?
Tak, możesz pić ile chcesz.
To macie czacik, czara goryczy tak zwana. Musi zostać przelana. Nie, no nalejemy porządnie dla czatu.
Dobra. Dobra, to jest dla czatu.
Czara goryczy.
Okej.
Casa de Azul. Sprawdźcie sobie, skurwysyny, to będziecie wiedzieć, o co chodzi.
Okej.
Dawaj.
Czara goryczy, dawaj.
Autem jesteś? Jebał całą. Jebał całą. Uj. Jebał całą. No te kilka taka.
Próbujcie.
Patrz, zaraz ci powiem.
Jest Meksiko. Uderz w dzwona, uderz w dzwona!
Uuu.
Spadasz, spadasz, spadasz.
O!
A nie siedział na recepcji, nie?
Trzymaj się, widzimy się. Jak my cały wieczór szukaliśmy gościa, który umie tak gwizdnąć.
Teraz było, teraz był zły złom.
O kurwa!
Co ci zabrać do sketcha z tych butelek? Z tych butelek, słuchaj. Wszystko do kasy założycie.
Ale to jest mocny chuj.
Słuchaj, gdzie jest drugi karton? Jest.
Spierdalam. Je jeszcze raz dziękuję, że się zgodziłeś,
Oj, jest piekło, ale dobre.
Jeszcze raz chcesz?
naprawdę. Nie, nie, nie.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz. Nie, chcę ci podziękować. Dziękuję za zgodę i ten.
Nie wiem, e, mam nadzieję, mam nadzieję, że... Po... Dziękuję. A ty w ogóle jeszcze za wstęp do czary.
O! By cię, by cię ominęło.
Do czary?
Dolej czary goryczy.
Dzięki, chłopaki, że wpadliście.
Jak czar.
Czacik, czacik, sprawdzajcie Wayne'a, sprawdzajcie jego muzę.
Wayne!
Sprawdzajcie jego muzę.
I sprawdzajcie ping-pong! Sprawdzajcie ping-pong.
No to ja chciałem w ogóle w chuj podziękować wszystkim, co byli i takich I R L-ków będzie więcej w ogóle, szacun dla was wszystkich. Dobra, pozdro dla ludzi, którzy byli, wyłączam plecak, dziękuję każdemu bardzo za to, że się pojawił i tych I R L-i będzie więcej, obiecuję, nie?